Hej, hej, witajcie w kolejnym poradniku z Escape from Tarkov. Dziś zajmiemy się kolejnym sposobem na zarobek oraz znalezienie brakujących przedmiotów do questów w Tarkowie. Tym sposobem będą ukryte podziemne skrytki. Na tą chwilę w grze są dwa rodzaje skrytek. Łatwa do zauważenia niebieska beczka zakopana w ziemi i drewniany dół zamaskowany gałęziami. Jeśli nie będziecie mogli znaleźć jakiegoś pojemnika, polecam wam dokładnie obejść miejsce, gdzie powinien on się znajdować. Skrytki wydają odgłos chodzenia po drewnie. Pewnie zastanawiacie się, jaka jest opłacalność lutowania tych skrytek. Jak widzicie, jest to czysta loteria i w środku macie szansę na znalezienie każdego przedmiotu z gry. A teraz pokażę wam dokładną lokalizację na mapie Woods i jeden raid w moim wykonaniu. Zaczynamy od strony nabrzeża. Pierwsza skrytka znajduje się pod tym charakterystycznym krzakiem. Żeby zmniejszyć ryzyko, że zostaniecie trafieni albo ktoś was zauważy, podczas ładowania animacji przeszukania naciśnijcie klawisz, który u was odpowiada za położenie się. Dzięki temu nie przerwiecie animacji szukania, a wasza postać położy się na ziemi. Kolejnym miejscem, gdzie znajdziecie skrytkę, są krzaki na wprost od namiotu przy końcowym skraju nabrzeża. Idziemy wzdłuż wyschniętego koryta rzeki. Przy skałach odbijamy w lewo. Przechodząc przez wzniesienie, skupiamy się na krzakach po prawej stronie. W ziemi będzie ukryta skrytka. Trzecia skrytka znajduje się obok snajperskiej skały. Musicie uważać na innych graczy, którzy bardzo często znajdują się na górze skały, jak i w jej pobliżu. Udajmy się do tego rogu, idziemy prosto w stronę obalonego drzewa. Po prawej stronie znajdziecie skrytkę. Żeby znaleźć czwartą skrytkę, udajmy się do miejsca katastrofy samolotu. Pozycjonujemy się przy urwanym skrzydle samolotu i na wprost niego znajdziemy podziemną skrytkę. Kolejną skrytkę znajdziecie obok starej stacji kolejowej. Przed stacją znajdują się skały i zaraz w prawym rogu tego dłuższego łańcucha jest ukryta skrytka. Przedostatnią skrytkę również znajdziecie w okolicy stacji. W pobliskiej rozpadlinie będzie wrak czołgu. Na dole po prawej stronie przy kamieniu będzie przedostatnia skrytka. Ostatnią skrytkę znajdziecie przy ekstrakcji do faktorii. Obok transformatora są krzaki, gdzie ukryta jest skrytka. A teraz zapraszam Was do obejrzenia rajdu, który stricte został wykonany po to, żeby lutować te skrytki, a sami zobaczcie, jak się to skończyło.
Ах ты ебагла! Фары врубай, батя!
Jak widzicie, jesteśmy już po rajdzie, poszło nam bardzo dobrze. Jeśli macie jakieś pytania albo chcecie się dowiedzieć, co myślałem w danym momencie, kiedy jakiś ruch wykonywałem, śmiało piszcie w komentarzach. Możemy zrobić analizę mojego gameplayu, dlaczego tak pomyślałem, dlaczego tak zrobiłem. Myślę, że mogłoby to pomóc dużej ilości nowych graczy zrozumieć, jak grać i jak zachowywać się w danych momentach. Jedna skrytka, w której był parakord, już zwróciła mi cały rajd. Nie wszystkie skrytki też zlutowałem, bo nie miałem już po prostu miejsca i czasu. Dlatego zachęcam was do lutowania tych skrytek, bo mało kto bierze je pod uwagę jako miejsce, w którym można znaleźć dobry loot. Tym samym nie spotkacie dużej ilości przeciwników blisko tych skrytek.